Audi dwa zero T F S I, dwa niepotrzebne remonty silnika i silnik nadal nie jest w pełni sprawny. Dlaczego? Co było przyczyną, że pracował niczym diesel? To już czwarta część historii tego Audi. Po zatarciu silnika, i to w okresie docierania, Audi trafiło ponownie do tego samego mechanika na kolejny remont silnika. Z informacji, na trzecim cylindrze, gdzie dochodziło do zwiększonego nasilenia wypadania zapłonów, doszło do zatarcia na wale korbowym. Jak się okazało, ów mechanik wykonuje ten remont jedynie częściowo. Turbosprężarka poszła do regeneracji, choć tłoki widnieją na fakturze, to potrafią na nich widnieć takie ślady. Sportowy katalizator, tuningowy program z wyłączoną sondą diagnostyczną, sportowy filtr powietrza, większy intercooler i zimniejsze świece nadal zostają, więc Audi wyjeżdża na drogę po drugim remoncie tak naprawdę nadal przyczynami, które przyczyniły się do dwóch remontów. Jednak jak się okazuje, silnik nadal dobrze nie pracuje. Oczywiście brak błędów, więc dopiero z inicjatywy właściciela inna firma przywraca program seryjny, wyłączając w nim sondę diagnostyczną, lecz mimo tego potrafi nadal pracować niczym diesel. Ale dlaczego? Jak wspomniałem wcześniej, badaliśmy oleje w formie przyczynowo-skutkowej Majenano, bardzo szybkie degradowanie oleju, w tym znaczącej ilości benzyny w oleju. Zarówno ten olej pięć W czterdzieści, jak i ten kolejny pięć W czterdzieści nie były w stanie odpowiednio zmniejszyć oporów wewnętrznych i zapewnić efektywniejszą szczelność dynamiczną, więc finalnie sporo paliwa trafiało do oleju silnikowego. Zakres diagnostyczny wykazał potężny problem z nasileniem zjawiska samozapłonów, spore nasilenie wypadania zapłonów i nadal na trzecim cylindrze, czy znacząca niewykonywalność układu doładowania, lecz dopiero wykręcając świece zapłonowe doznałem szoku. Do tego silnika pod hasłem zimniejsze świece zastosowano krótsze świece M czternaście dziewiętnaście milimetrów ze starszej wersji silnika dwa zero T F S I, choć do tego silnika wymagane są dłuższe świece o długości dwadzieścia sześć i pół milimetra. To oczywiście potężnie nasilało samozapłon, bo zapłon iskrowy był kolokwialnie mówiąc umowny, a sterownik silnika odbierał to jako wypadanie zapłonu. To między innymi z tego powodu pracował niczym silnik diesla, skoro miał znacząco nasilony samozapłon mieszanki. Do tego zamontowany sportowy katalizator znacząco zwiększający przepływ potęgował problem zjawiska samozapłonów, a zarazem pogorszenie skuteczności analizy mieszanki przez regulacyjną sondę lambda. Więc sterownik silnika nie był w stanie należycie regulować jego pracą, a tym bardziej poprawności składu mieszanki. Nawet na tłoku widać efekty zjawiska samozapłonów, takie lekkie nadpalenia. Nie mówiąc już o spuszczonych sześciu litrach oleju ze skrzyni biegów z tej części napędowej, do której nominalnie wchodzi około czterech litrów, co też potrafi wpływać na znaczący wzrost ciśnienia w skrzyni biegów czy oporów wewnętrznych. Dlatego w formie warunkowej wykonane są dodatkowe prace. Powraca seryjny katalizator, nowe sondy lambda, poprawne świece zapłonowe, nowe cewki zapłonowe, kilkakrotne płukanie silnika, skrzyni biegów, dyferencjału. Powraca seryjny filtr powietrza, bo ten sportowy był w stanie krytycznym. Nawet piasek w obudowie filtra powietrza wskazuje, że od dłuższego czasu jej należycie nie wyczyszczono. Do każdego elementu trafiają indywidualne kompozycje olejowe, do napędu z odpowiednimi pakietami dodatków, a A S O Audi przywraca seryjny software. Co się zmieniło? Jak pracuje ten silnik? Dlaczego można byłoby uniknąć te dwa niepotrzebne remonty silnika i co czeka rynek tuningu? O tym podsumowującym piątym odcinku.